Siema widzowie, to drugi dzień i jesteśmy właśnie na rybach. Wczoraj e, nagrywaliśmy film, dzisiaj wleci na pewno. E, znaleźliśmy inne stanowisko, ale jeziorko, jakby bajorko jest to samo. E, Szymon tutaj jest obok, tu, bo mamy obok siebie stanowiska. Tu wszystko jest już e, zrobione i bardzo dużo już mieliśmy brań, ale nic się nam nie udaje. Dzisiaj, dzisiaj wątpię, że coś złowimy, bo naprawdę jest bardzo ciężko i nie wiem, czy nam się coś uda. Może, możecie też zobaczyć, że pada.
Ojej.
Strasznie pada tu. Może na pewno widzicie. Choć nie wiem, tu Szymon ma już zarzucony spławik. Przed chwilą mu tu, o, ryba skoczyła.
Skoczyła.
I tu mamy do siebie takie przejście. Ja jeszcze przez nie nie przechodziłem. Warto?
No, warto.
Dobra. Jak nic mi się nie stanie. Jezus Maria. Aha. No takie trochę. No mogliby tam skosić, jak już robili. Znaleźliśmy też takie coś, żebyśmy dali do, tam, do tamtego pierwszego. I tego jest troszkę więcej. No i co? Widzimy się w następnym filmie albo szorcie. I pa pa.